Patryk Gleba Tołkaczewski na gali Golden Krwawy Sport z numerem siedem. Co ty tutaj dzisiaj robisz? W jakim charakterze się pojawiasz?
Witam. Zostałem zaproszony przez organizatora. Walczy w walce wieczoru mój przyjaciel Łukasz Szmajda. Przyjechałem tutaj dla niego. Trzymam za niego kciuki i, no i będę oglądał tutaj zmagania innych zawodników.
I jakim skończeniem Łukasz wygra ten pojedynek?
Myślę, że to będzie knockout, bo to są gołe pięści, a w gołych pięściach to jeden cios może przeważyć. Wiem, że Łukasz jest twardym zawodnikiem, ma czym uderzyć i no, trzymam za niego kciuki.
Mhm. Czy ciebie też kiedyś zobaczymy na gali Krwawy Sport?
Nie, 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 ja mam kontrakt z K S W na jeszcze pięć walk. Ja walczę w M M A teraz. Nie, nie myślę o takich galach jak Krwawy Sport. Ja chcę walczyć w galach sportowych, takich jak, krwawy, jak, jak K S W, walczyć w M M A i za całą karierę moją są moi promotorzy odpowiedzialni, także to do nich trzeba pytać, gdzie ja będę za, za rok, za dwa. Ja, ja mogę, ja wykonuję to, co, to, co mam podpisane.
Mhm.
Mam jeszcze pięć walk w K S W i mam nadzieję, że o kolejne pięć walk przedłużę.
Najbliższa gala K S W, z tego co mi wiadomo, jest szesnastego grudnia w Gliwicach, później gala na Torwarze. O ile na Gliwice na pewno karta jest zapełniona, tak na Torwar nie wiem, nie mam pojęcia, więc czy jeżeli by znalazło się jakieś miejsce na tej torwarowej karcie, czy jesteś gotowy?
Nie, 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 bo ja leczę kontuzję teraz. Miałem jedenastego listopada walczyć, ale wypadłem z gali. W lutym ósmego mam kontrolę u lekarza. Jak dostanę zielone światło, to dzwonię do, do mojego menadżera i on będzie działał, kiedy, kiedy mam walkę. Wstępną datę już znam. No i czekać tylko wystarczy.
No w lutym chyba gala w Libercu, z tego co mi wiadomo.
Ale nie, nie, bo zielone światło od lekarza, jak będzie na ostre treningi, to, to, będzie, to będzie w lutym i jeszcze troszeczkę czasu trzeba odczekać, bo, bo niestety, ale miałem poważną kontuzję, złamanie kości jarzmowej i mam, mam blachę włożoną, wstawioną i trzeba ją wyciągnąć, żebym, żebym mógł walczyć.
Patryku, dla mnie twoja walka na Stadionie Narodowym to był taki prawdziwy powrót do tych trzech magicznych liter, czyli konfrontacja sztuk walki, czyli zawodnicy wchodzący z zupełnie innych dyscyplin, pokazujący piękno właśnie każdej z tych płaszczyzn. Ja starając się gdzieś dopasować do ciebie rywala, rzuciło mi się takie jedno nazwisko, czyli Serhiej Radczenko. Wiadomo, teraz leczysz kontuzję, nie wybiegasz, ale co byś powiedział na takie zestawienie?
Ja nie odmawiam walk, także z chęcią bym przyjął, ale z tego co wiem, to tam e, będzie walczył z Łukaszem Różańskim o pas W B C, wa-, wagi tej Bridger. Zobaczymy, no, nie wybiegam za daleko, chcę spokojnie leczyć kontuzję i nie myślę na razie o walkach, skupiam się na rodzinie, mam dużo czasu, spędzam właśnie z rodziną.
No i czekam na, na, na moją kolej i czekam na mojego rywala, bo, bo jestem bardzo głodny te, tych walk. No ale niestety kontuzja się przydarzyła, wypadłem. No i no czekam na, czekam na, na mój powrót.
Okiem kibica, okiem zawodnika z perspektywy trzeciej osoby, ty zrobiłeś absolutnie wszystko, co powinieneś był zrobić, aby ten pojedynek zwyciężyć z Krzysztofem Głowackim. To też jak ciężko było ci przełknąć te gorycz porażki, no bo absolutnie to była rzecz niespotykana.
Ja powiem tak, pięć minut po walce już doszedłem do siebie. Miło mi się zrobiło, jak najlepsi trenerzy z Polski od M M A podchodzili do mnie, mówili do mnie, że dobra robota, nic się nie stało, że jeden, jeden cios na, na milion taki, taki może siąść i no, dałem siebie wszystko i przez te półtora minuty naprawdę pokazałem bardzo dużo. Chyba zdominowałem całą walkę, nie chcę, nie chcę ujmować Krzyśkowi, ale no, zdominowałem całą walkę, zdarzył się jeden cios, no wiralowy, który, który krąży po całym internecie. No co, przełknąłem, to jestem sportowcem i jadę dalej, tak?
Mhm. To jeszcze proszę, abyś potwierdził bądź zdementował to, iż miałeś się bić z czeskim zawodnikiem podczas tej gali w Radomiu.
Nie, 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 ja z Czechem miałem się bić na gali w Czechach w październiku, tak była gala?
Mhm.
W listopadzie miałem innego rywala, no ale to mówię, wypadło. No i czekam, czekam na, na luty i czekam, aż lekarz da zielone światło i dostanę nazwisko rywala, bo jak nazwisko rywala jest, to jest inna motywacja do treningu. Jak wiem, kiedy walczę, z kim walczę, także no, złapię ten głód i wjadę jak po swoje, tak, do walki. Na pewno mocno się przygotuję.
A jak byś porównał walki na gołe pięści do walk w rękawicach? No bo słyszałem różne opinie na ten temat.
No co, na gołe pięści trzeba wjechać i nie dawać rywalowi się rozwijać i tam jeden cios może przeważyć. Ja to pokazałem znakomicie, że jak wchodziłem na gołe pięści, to pierwsze trzydzieści sekund załatwiałem sprawę i tak najlepiej robić, żeby nie uszkodzić się za bardzo, a, a wygrać walkę.
Mhm. A czy was sportowców nie denerwuje to, że rynek z szeroko pojętych sportów walki przejmują freak fighty, bo teraz nawet po, w okresie międzyświątecznym do Sylwestra, kiedy gal się z reguły nie organizowało, będzie świąteczna edycja gali Santa Cloud, czyli popularnej federacji freakowej Clout M M A. Powiedz, jaką ty masz opinię na ten temat, czy to jest dobry ruch ze strony tej federacji?
No na pewno mają ludzi od marketingu i oni wiedzą, co dla nich jest najlepsze. A co ja mogę powiedzieć? No z tego co wiem, to będzie fajna karta tych walk i ludzie będą chcieli to obejrzeć, także no wiesz, no jest, jest, jest na to popyt i ludzie chcą to oglądać, także tym bardziej dzieci, a jak dzieci chcą oglądać, to rodzice wykupują te gale. Dzieci teraz nie wzorują się na sportowcach, tylko na, na ludziach z internetu i Myślę, że to w złą stronę poszło, ale mam nadzieję, że sportowcy wypchną. Ja swoją postawą też w internecie chcę to właśnie pokazywać dzieciom, że, że nie hejtować, nie, nie wyzywać, nie obrażać, bo często ludzie, dzieci się obrażają na internecie po to, żeby koledzy im przyklask-, przy-, przyklaskiwali. Ta, taka ostatnio mnie rzecz spotkała, że mój syn grał w grę na Fortnite, bo nagrywam z nim TikToki, jakieś dziecko zawołało, e, poprosiło, czy mnie zawoła syn, zawo-, syn mnie zawołał, porozmawiałem, była miła, miła rozmowa. A potem dziecko zaczęło wyciągać telefon, bo chciało to nagrać, bo powiedziało mi to i zaczęło mnie obrażać, także ja powiedziałem, że lepiej, żeby nie obrażał, bo jak ktoś by naprawdę się zdenerwował, to, to by znalazł tą osobę z, z drugiej strony ekranu i by zapukał do drzwi. I jak ja mu, mu to powiedziałem, to on zaczął mnie przepraszać, także no nie warto hejtować.
A czy według Patryka Gleby Tołkaczewskiego ostatnia gala Clout to nie było właśnie przekroczenie dobrego smaku? No bo była ta walka dodana na ostatnią chwilę, chyba z tego co wiem, pani Gosi Magical, no i te kontrowersje w walce Daniela Omielańczuka z Denisem Załęckim. Denis Załęcki opuścił klatkę jeszcze chyba przed wyznaczonym czasem gongu.
Ja powiem tak, no było tylko głośno o tym, tak?
Mhm.
Głośno było w całej Polsce, nawet na całym świecie o, walki, o walce pani Gosi. Z tego co wiem, nie piła dwa miesiące do tej walki. Nie wiem jak teraz jest, bo ja nie mam z, z tą rodziną kontaktu. No, takie, takie rzeczy tylko promują galę, także już nic mnie w życiu nie zaskoczy.
Czyli z czystym sumieniem taką galę można wykupić dla dzieci, dla syna?
No nie, no zależy kto jakie ma podejście, bo mój syn na pewno tego nie, nie ogląda, tak? Jak ktoś ma szesnaście osiemnaście lat, to może takie rzeczy oglądać. Mój syn ma osiem, także ja mojemu dziecku nie chcę pokazywać czy, takich walk. Jedynie sportowe walki K S W czy, czy jakiś boks jak leci, to, to czasami ze mną obejrzy, ale jest zara-, zara-, zajarany w piłkę nożną i oglądamy piłkę teraz, także no, no taka jest moja perspektywa na to.
To może zapytamy, czy ostatni mecz z Łotwą widzieliście?
Tak, oglądaliśmy dwa zero, także no tylko dwa zero było, ale no, nic z tej gry takiego fajnego nie było widać. Poprzedni mecz mi się fajniej oglądało, bo chłopak z Torunia, Piotrowski, tak, strzelił bramkę.
Chyba Jakub Piotrowski.
No może Jakub Piotrowski, no on z Torunia jest i nie znałem chłopaka, ale pokazał charakter mega i mi się bardzo spodobało to, jak wszedł w to boisko i jak, jak pracował.
No, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku już jest potwierdzony mecz z Estonią na stadionie P G Narodowym, barażowy, więc chyba trzeba trzymać kciuki, bo nic innego nam nie pozostaje, żeby Polska weszła na to euro.
No mam nadzieję, no bo sercem jestem za, za Polską, ale ja za bardzo emocjonalnie czasami podchodzę do tych wa-, do, do, do tych, e, meczy i się denerwuję, dlatego teraz nie podchodzę emocjonalnie i, no i skupiam się tak z przymrużeniem oka, e, oglądać te, te mecze.
Patryk, to co? Myślę, że nie będzie już okazji się spotkać, także wesołych świąt dla ciebie, szczęśliwego nowego roku, obyś zaleczył tę kontuzję, no i wszedł po raz kolejny z przytupem do klatki K S W, czego ci życzymy.
Bardzo dziękuję i również życzę wszystkiego dobrego na nowy rok i wesołych świąt.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.